Mówili, że jestem przewrażliwiona, a ja każdego dnia wymiotowałam ze stresu. Na początku myślałam, że to ja coś robię nie tak. Może za wolno pracuję, może źle zrozumiałam polecenia, ale z czasem zrozumiałam, że to nie była kwestia wydajności, to był mobbing. Zaczęło się niewinnie, docinki przy innych. Znowu się myli, chyba P M S. Potem przyszły krzyki. Nie miałam prawa do gorszego dnia, do błędu, do przerwy. Każdy szczegół był pretekstem do upokorzenia. Najgorsza była kierowniczka zmiany. Uwielbiała patrzeć, jak się kulę. Potrafiła przez godzinę wypytywać mnie o procedury, rzucać pytaniami, kręcić głową i notować coś w zeszycie. Nie wiedziałam co, ale zawsze coś miała. Inni milczeli, bali się, a część śmiała się razem z nią, bo tak było bezpieczniej. W domu płakałam, w pracy wymiotowałam ze stresu, dosłownie. Zaczęłam mieć ataki paniki w autobusie, ale wciąż wracałam, bo miałam kredyt, dziecko, zobowiązania. Zgłosiłam sprawę wyżej. Usłyszałam, że musimy być zespołem i że może po prostu jestem trochę przewrażliwiona. Dziś już tam nie pracuję, nie dlatego, że miałam dość. Trafiłam do szpitala z wyczerpania. Psychiatra napisał wprost: nerwica lękowa spowodowana środowiskiem pracy. Złożyłam wypowiedzenie, ale do dziś, gdy słyszę, że ktoś po prostu się nie nadaje do pracy, zastanawiam się, czy to naprawdę jego wina, czy może po prostu nikt go nie wysłuchał.